Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa w piątek 19 lutego i zapraszam na Jaworexpress. Rozpoczynamy od informacji z Ministerstwa Zdrowia. W ciągu ostatniej doby w naszym kraju odnotowano 8777 przypadków zakażenia koronawirusem. Zmarło 241 osób. W Jaworznie potwierdzono 32 nowe zakażenia. Na prośbę mieszkańców ulicy Juliana Tuwima nasza redakcja ostatnio opisywała na portalu jaw.pl problem tragicznego stanu tej ulicy. Jak twierdzą jej mieszkańcy, odcinek tej ulicy jest obecnie bardzo ruchliwy, jednak aktualny jej stan naraża na poważne uszkodzenia jeżdżące tam samochody. Jazda po ulicy Tuwima wymaga od kierowców sporo cierpliwości oraz umiejętności.
Tomasz Sendor, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej w Jaworznie, próbując również pomóc mieszkańcom, wystosował interpelację do prezydenta miasta Jaworzna. Dotyczy ona realizacji remontu ulicy Tuwima.
Wysłałem już trzecią interpelację w tej sprawie i w niej napisałem na temat właśnie braku parkingów, dziur w ulicy, no i potrzebie remontu również chodnika. Myślę, że akurat na tę interpelację do 2 tygodni powinienem mieć już odpowiedź.
Zapytaliśmy również pana Tomasza, jak ocenia stan dróg i chodników w naszym mieście.
Miasto myślę podzielić na takie dwie kategorie. Tutaj, jeśli jesteśmy na naszym osiedlu, praktycznie chyba tylko ulica Tuwima na osiedlu Tadeusza Kościuszki jest do zrobienia oraz chodniki między blokami, szczególnie w okolicy ulicy Szymanowskiego, jak i może przestrzeń między blokami powinna zostać zagospodarowana, ponieważ jest dosyć mocno zdegradowana. No i oczywiście brakuje parkingów. Jeśli chodzi o na przykład dzielnicę Pszczelnik, no to ta cała dzielnica wymaga obecnie wielkiego planu rewitalizacji. Tam rzeczywiście są duże problemy z jakością dróg i chodników szczególnie. A jeśli chodzi o takie dzielnice już poza moim okręgiem, no to rzeczywiście w tej chwili chyba Szczakowa i dzielnica Pieczyska wymagają zdecydowanej poprawy.
Jadąc po tej zniszczonej nawierzchni ulicy Tuwima, kierowcy nie zawsze mają możliwość ominięcia większej dziury. Czasem zdarza się również tak, że zbyt późno zaczynają hamować. W takich sytuacjach ominięcie dziury wiąże się ze zbyt gwałtownym i nagłym manewrem, który może stanowić zagrożenie dla innych użytkowników ruchu.
Transmisje na żywo prowadzone na portalach społecznościowych cieszą się coraz większym zainteresowaniem. W ten właśnie sposób możemy kupić już praktycznie wszystko. Sprzedawcy cenią sobie taką możliwość sprzedaży za szybkość i stosunkowo niskie koszty, zaś kupujący za możliwość oglądania interesującego nas towaru w czasie rzeczywistym. A jakie jest zdanie jaworznianek na ten temat?
Podejrzewam, że nie raz podczas przeglądania Facebooka wyświetliła się Wam transmisja live, na której ktoś prezentował ubrania bądź inne produkty z możliwością ich zakupu. Kilka tysięcy transmisji sprzedażowych dziennie odbywa się za pośrednictwem Facebooka. Najczęściej na żywo sprzedawane są ubrania damskie, dziecięce czy biżuteria. Coraz więcej właścicieli małych sklepów decyduje się na to, aby swoje produkty zaprezentować podczas transmisji na żywo. To narzędzie jest szczególnie popularne wśród sprzedawców ubrań. Więcej takich transmisji zaczęło się pojawiać w trakcie pandemii, kiedy sklepy stacjonarne pełne nowego, wiosennego towaru były pozamykane, a nawet jeśli były otwarte, to mało kto do nich w tym czasie zaglądał. Wielu jednak z nas woli robić zakupy w centrach handlowych. Mamy mnóstwo sklepów w jednym miejscu i w większości są to sklepy znane, po których wiemy, czego się spodziewać. Zapytaliśmy jaworznianek, jakie jest ich zdanie na ten temat, czy lubią oglądać takie transmisje i czy chętnie na nich kupują.
Tak, mam w nasze lokal w Jaworznie ulubione transmisje sprzedażowe, gdzie sprzedawczynie umią pięknie obejść się z klientem, doradzić, pomóż. No jest to dzisiaj fajna, fajna sprawa ta transmisja, tak, zgadzam się z tym.
Bardzo lubię oglądać i często je oglądam, szczególnie przez Facebooka. Jest tych transmisji bardzo dużo. Ja akurat się opieram na odzieżowych pod kątem dzieci moich, mojego męża, bo sobie oczywiście nie myślę. Ale jest to udogodnienie i dla kupujących, i dla sprzedających, dlatego że sprzedający mogą się wykazać na bieżąco, czym mają, są różne promocje, fajne perełki można kupić za naprawdę nieduże pieniądze, a z kolei kupujący mają tą wygodę, że siedzą i kupują i nie muszą nigdzie chodzić.
Pani zdaniem ogólnie takie transmisje jeszcze w tych czasach, co są teraz, to są pożyteczne, tak?
Na pewno są pożyteczne, tym bardziej, że mamy duży pęd w życiu, nie mamy czasu, wybrane osoby oczywiście, na pójście do sklepu. Wieczorami transmisje się odbywają. Jest to taki dogodny czas w tym momencie na oglądnięcie tej transmisji.
Bardzo dobre i bardzo wygodne, jeszcze w obecnych czasach tej pandemii, gdzie przez większość czasu było wszystko pozamykane, a potrzebuje się na przykład niektóre rzeczy na już, że tak powiem, no to to jest fajna forma.
Ja akurat kupuję na transmisjach naszych jaworznickich z tego powodu, że jeżeli ta dana rzecz jest dla mnie nieodpowiednia, mogę umówić się ze sprzedawcą na wymianę tego towaru.
W ogóle czy zrezygnację z tego towaru, tak? Także ja jestem zadowolona z tego powodu dosyć mocno. I jest to fajna, fajna sprawa.
A wciągają takie transmisje?
No niestety wciągają. I tutaj trzeba uważać, naprawdę. No bo można popłynąć.
Powiem, można się uzależnić i trzeba robić to naprawdę dosyć roztropnie, bo można popaść w taki tak zwany, jakby to powiedzieć,
Pęd zakupowy, tak?
oj, pęd, tak, tak. Trzeba wiedzieć, kiedy zrobić ten stop, tak? Bo jednak można, można.
Facebook to oczywiście nie jedna platforma do takich transmisji, ale zdecydowanie jedna z najbardziej popularnych i ta najczęściej używana. Większość jednak jaworznianek chętnie z niej korzysta.
Farmaceuci pomogą służbie zdrowia poradzić sobie z długiem zdrowotnym po pandemii. To może być przełomowy rok dla ich działalności.
Jeśli chodzi o rolę i działalność farmaceutów, to ten rok być może jest przełomowy. Nie tylko ze względu na to, że weszła w życie ustawa o zawodzie farmaceuty, o której mówiło się chyba 30 lat już praktycznie od czasu, kiedy farmaceuci zostali uwolnieni od zarządu państwa, czyli został ten sektor i ta branża po prostu sprywatyzowana, więc ta ustawa powstała. Trudno powiedzieć, że ona ma jakikolwiek jeszcze wpływ na rynek, bo to jest bardzo świeża sprawa, także tutaj jeszcze nic się specjalnie nie wydarzyło, ale wydaje się, że zaczęto dostrzegać rolę tej grupy w systemie ochrony zdrowia. To jest ponad 30 tysięcy takich czynnych, pracujących z pacjentami też farmaceutów w aptece, nie tylko zresztą farmaceutów, po doskonałych studiach, którzy mogliby pomóc także w tym, żeby sobie poradzić z czymś, co ja nazywam, i to jest szalenie istotne, odroczonym efektem zdrowotnym, ponieważ tematem przestaje być pandemia, szczególnie jeżeli szczepionki zadziałają, ale pozostaje dług zdrowotny, czyli to wszystko, co jest związane z brakiem diagnostyki, ze słabym dostępem w roku pandemicznym do służby zdrowia i co trzeba będzie w jakiś sposób teraz naprawić. Te takie dziury, jeśli tak można to powiedzieć, to jest 10% mniej pacjentów zdiagnozowanych. Oni nie zostali, 10, 20, 25, oni nie zostali przecież nagle wyleczeni cudownie, tylko oni wrócą w relatywnie gorszym stanie, a jeszcze po drodze nam się starzeje społeczeństwo, bo demografia nie jest korzystna. I wykorzystanie tej grupy zawodowej, a także wzięcie pod uwagę faktu, że nie zwiększymy ilości lekarzy w sposób znaczący natychmiast, mam dane najnowsze, jakie tylko można było uzyskać, o procencie lekarzy w Polsce pracujących, którzy mają powyżej 65 lat. 21%, trzecie miejsce W Europie zajmujemy, niespecjalnie chlubne, czyli jeżeli ruszy opieka farmaceutyczna, jeżeli będzie można odciążyć służbę zdrowia, w tym jej znaczeniu medyków, lekarzy, to ta grupa może być bardzo, bardzo przydatna, ale jak na wszystko potrzebne są pieniądze, większa ilość świadczeń i finansowanie tego.
Na zakończenie zapraszamy Państwa na spotkanie z przyrodnikiem Piotrem Grzegorzkiem.
Zima, jak wiadomo, ma potrwać do 20 marca. Tym niemniej, rozpuszczeni trwającym globalnym ociepleniem, coraz częściej chcemy, aby jej najważniejszy aspekt, jakim jest mróz oraz śnieg, skończyły się znacznie szybciej. Oczywiście co roku przedwiośnie zaczyna się przed terminem. Jego początkiem jest pylenie leszczyny. Tym niemniej w pewnym stopniu nasze postrzeganie świata ocieplają kwiaty, które pojawiają się zimą. Należą do nich oczary, hamamelis. W dniu 5 lutego 2021 sfilmowałem kwitnienie oczaru japońskiego w parku w Chrzanowie. W Jaworznie ten gatunek w większej ilości posadzono w geosferze. Chrzanowskiego Japończyka obserwuję od niedawna i stwierdzam, że jest dość wyrywny. W tym samym czasie dotychczasowy chrzanowski zwiastun wiosny z ogrodu przy domu Urbańczyka w dniu 8 lutego 2021 ledwo rozchylił pączki kwiatowe. Ten rośnie tutaj od 1984 roku. Przez wiele lat zwiastował zmianę aury z przysłowiowego lutego na przysłowiowy marzec lub kwiecień. Od pewnego czasu i on się myli, ale tak czy owak, kiedy patrzy się na ich kwiaty na białym tle, a nawet okryte białymi czapeczkami, jakoś cieplej robi się na sercu.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Jawor Ekspresie. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego weekendu. Do zobaczenia już w poniedziałek.